Witam Was bardzo gorąco i ponownie na moim kanale. Dziękuję Wam za to, że jesteście. W dzisiejszym filmie przychodzę do Was już z opinią. Dlaczego? Ponieważ taki produkt o takiej kategorii można ocenić od razu. A po drugie jest to produkt, który w Rossmannie obecnie jest na promocji, więc można go kupić taniej, a nie później z zawyżoną ceną. E, także jak najbardziej dzisiaj pogadamy sobie o nowości w portfolio Bielenda Glaze Glow, e, czyli mgiełce do twarzy. I teraz tak, jeżeli chodzi o dotychczasowe produkty z tej serii. Seria do twarzy ma wzorowy skład cała. Na stronie Rossmanna jest błąd, że mm, tam są mikroplastiki i tak dalej, i tak dalej, to są bzdury. Podkład tint ma mikroplastik i jest klasyfikowany do kategorii mniej niż zero. Błyszczyki do ust, balsamy z tej serii Glaze Glow mm, mają mikroplastiki, są klasyfikowane do kategorii mniej niż zero, mm, czyli są produktami bezwartościowymi, nic nieznaczącymi, bo są napakowane plastikiem. A ta nowość w Rossmannie obecnie kosztuje szesnaście złotych czterdzieści dziewięć groszy. Tak, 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 dokładnie. Jest to Bielenda Glaze Glow, Glazed Skin Effect, mgiełka do twarzy rozświetlająca, nawilżająca, Ceramic Milk, Ektoina, Ceramidy, Glazing Mist. Co nam mówi Bielenda? Intensywnie nawilżona skóra i naturalny blask. Poznaj Glazed Skin Effect z linią Bielenda Glaze Glow. Rozświetlająca, nawilżająca mgiełka do twarzy pozwoli Ci uzyskać ultra rozświetloną, mega nawilżoną skórę z efektem tafli i glowy skin finish. To idealny sposób na wykończenie pielęgnacji oraz makijażu. No nie. Ale to dlaczego, dlaczego to za chwilkę wyjaśnię. Mleko Ceramic Milk, autorskie połączenie kwiatu porcelanowego i mleczka ryżowego, dzięki któremu skóra odzyskuje naturalny blask, jest nawilżona i gładka. Ceramidy wspierają odbudowę bariery hydrolipidowej i wygładzają naskórek. Ektoina nawilża i koi skórę. I tutaj, że wstrząśnij przed użyciem i, i tylko takie, wiecie, techniczne sprawy. Robimy sobie szybko analizę składu. Mamy wodę, mamy propanediol od razu transporter przenikania składników aktywnych do skóry właściwej. Mamy emolient, który zapobiega przed ucieczką wody z naskórka, tak sobie muszę to przybliżyć. Później mamy zagęstnik, mamy glicerynę, humektant, która nawadnia i nawilża skórę. Później mamy ferment ryżowy, który nawadnia i daje glass skin. Później mamy olej ryżowy, który będzie również chronił naszą skórę przed utratą wody. Pantenol, humektant, nawilżacz, łagodziciel podrażnień i zaczerwienień skóry. Alantoina, która łagodzi podrażnienia. Ektoina, która odbudowuje płaszcz hydrolipidowy skóry. Hydrolizowane proteiny ryżowe, które działają przeciwstarzeniowo, stymulują produkcję kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego i mm, fibroblastów. Później mamy beta-glukan, który wykazuje działanie odbudowujące barierę hydrolipidową i łagodzące podrażnienia.
Później w składzie mamy ceramid N P, który również działa odmładzająco na skórę i odbudowuje barierę hydrolipidową. Cholesterol, podstawowa baza w przypadku kosmetyków ceramidowych, chroni stabilność ceramidów. Ceramid N S, ceramid E O P, ceramid A P, czyli mamy cały kompleks ceramidowy, który naprawia naruszoną barierę hydrolipidową, więc to jest super sprawa. Pentylenglikol, transporter przenikania substancji aktywnych do skóry właściwej, alkany kokosowe, które są elektrolitem i nawadniaczem skóry, trigliceryd, który odbudowuje barierę hydrolipidową, zagęstnik, stabilizator emulsji, nośnik przenikania, zagęstnik, kwas cytrynowy, kwas mlekowy jako stabilizatory P H, regulatory P H produktu, kompozycja zapachowa, alkohol z grupy tłuszczowych, cetearyl, alkohol emolient naturalny, zagęstnik, regulator P H, fenoksyetanol. Produkt nie jest dla kobiet w ciąży i dla matek karmiących piersią, to trzeba od razu powiedzieć. Nie ma takiej możliwości, aby kobiety w ciąży i matki karmiące piersią używały ten produkt. Zagęstnik, regulator P H i tylko i wyłącznie tyle. I teraz tak, e, czy można go aplikować na makijaż? Nawet jeżeli go wstrząśniecie, to nie. Patrzcie. To nie jest żadna drobna mgiełka. To jest produkt za gęsty, aby go rozprowadzać jako jakikolwiek fikser. To jest konsystencja mleka. Mleczna, gęsta, kremowo-zawiesista formuła. Jak pryśniecie to na twarz, rozpylicie to na twarzy w trakcie zakończonego makijażu, mogą się zrobić ładne, zacne plamy. Po prostu plamy, które nie będą wyglądać ani estetycznie i mogą doprowadzić też do zrujnowania waszego makijażu. Także nie rekomenduję tejże metody aplikacji tego produktu na makijaż, ponieważ no, produkt sam w sobie jest zbyt gęsty, jak na aplikację na makijaż. Przed pielęgnacją jako zwykły tonik, tak jak najbardziej. Czy on zrobi cuda? Na pewno złagodzi podrażnienia dzięki pantenolowi i alantoinie, to na bank. Ceramidy przyczynią się do odbudowy bariery hydrolipidowej? Jak najbardziej. Tutaj mamy również ferment ryżowy, olej ryżowy, również będą wykazywały działanie rozświetlające skórę. I takowe działanie jak najbardziej jest. Produkt może zapychać skóry tłuste, trądzikowe. Niestety bardzo mi przykro. Więc dla tej grupy odbiorców, tak można powiedzieć, ten produkt odpowiedni nigdy nie był, nie jest i nie będzie. Produkt będzie dobrym rozwiązaniem dla skóry normalnej, bez problemów, dla osób z lekko naruszoną barierą hydrolipidową, ale dla osób z maksymalnie mm, zaburzoną barierą hydrolipidową nie.
Bo ten tonik się nie przyczyni do całkowitej rekonstrukcji. On naprawi minimalne uszkodzenia, minimalne naruszenie bariery hydrolipidowej, ale nie takie znaczne. I na przykład mogę personalnie powiedzieć, że on jest dobrym nawilżaczem, ale na przykład jeżeli miałbym go teraz porównać do esencji Jop Waterfully, do Mia Mlecznego Toniku Ryżowego, sorry memory, tamte wygrywają, ten przegrywa. Ten totalnie przegrywa. Jeżeli teraz by, by, byśmy mieli tutaj te trzy toniki, czyli Jop Waterfully, Mia ryżowy tonik i Bielenda, to Bielenda idzie na jedynkę. Czyli na, na trójkę, przepraszam, na sam koniec idzie, tak naprawdę. Ponieważ z tych, spośród tych, tej trójki toników najmniej skórę nawilża. Najmniej. I jeżeli chodzi o ten efekt rozświetlenia, to to nie jest efekt takiego baby skin, takiego mocnego rozświetlenia, to jest efekt chwilowego natłuszczenia skóry w związku z zawartością emolientów w bazie kosmetyku. Czyli ten efekt glazed skin to jest marketing. Tutaj, rozumując ten efekt, musi dojść w skórze do wyrównania kolorytu skóry, do redukcji oznak zmęczenia, do nasycenia maksymalnego skóry nawilżeniem i do rozświetlenia. W tym przypadku dochodzi do lekkiego natłuszczenia, przez co skóra fizycznie inaczej odbija światło. Ale to jest efekt chwilowy. Także jeżeli jesteście naprawdę takimi prawdziwymi fanami glow, będziecie rozczarowani. Aczkolwiek jeżeli szukacie takiego zwykłego nawilżacza, to jak najbardziej tak. Za szesnaście czterdzieści dziewięć w Rossmannie jest to bardzo dobra cena. Także produkt mogę Wam polecić. Na dzisiaj to tyle. Jeśli się film podobał, w górkę, jak nie to w dółkę. Wysyłam Wam dobrą energię. Kocham Was bardzo. Do zobaczenia. Buziak wielki. Pa, pa.